Tomek, można powiedzieć, że jak w oficjalnych meczach strzelasz, to tylko zwycięskie bramki dla GKS-u Tychy.
No <laughs> tak się składa. Nie, no dzisiaj fajnie siadła piłka na nogę i fajna bramka, no. Tylko się cieszyć.
Mecz się dla was dobrze ułożył, ale później mieliście troszkę szczęścia przy tym słupku dla Lechii.
No zgadza się. Po bramce kontrolowaliśmy przebieg wydarzeń, można powiedzieć, że do 30 minuty. Potem wkradło się jakieś rozluźnienie w nasze szeregi i było widać, że przeciwnik też potrafi grać w piłkę i parę sytuacji stworzył, którą mógł strzelić bramkę, ale myślę, że mecz był pod naszą kontrolą i dobrze się do dzisiaj wyglądało.
Ale jednak chyba szkoda tej bramki w ostatnich minutach spotkania straconej.
No na pewno szkoda, chciałem przeanalizować, ale myślę, że też bardzo ładny strzał i myślę, że nie mamy pretensji do Piotrka, że tego nie bronił, ale no tak, nie można dopuszczać, żeby z 2-0 się zrobiło 2-1 i zostaje 3 minuty do końca meczu i wiadomo, przeciwnik wali długie piłki na aferę i może być różnie, także na pewno nie chcieliśmy tutaj doprowadzić do remisu, bo byśmy musieli 120 minut zagrać i różnie mogłoby być.
Przed czwartkowym losowaniem Pucharu Polski masz jakiś typ?
Chcemy trafić na jakiegoś fajnego przeciwnika, żeby pograć. Jak mamy już przegrać, to lepiej przegrać z jakimś klasowym zespołem i na pewno każdy zespół, który gra w Ekstraklasie, jest na pewno klasowym zespołem, także czekamy z niecierpliwością na losowanie i myślę, że będzie fajny przeciwnik i kibice się zjawią w Jaworznie i będzie fajny mecz.
Ty chyba jednak tak wyczekujesz może Ruchu Chorzów.
No na pewno cieszymy się, <laughs> jakbyśmy trafili na Ruch, no ale koledzy różne są typy Podbeskidzie, Górnik Zabrze, także myślę, że parę klubów jest, z którymi byśmy chcieli zagrać i na pewno takie prestiżowe spotkanie tutaj u nas w Jaworznie, także myślę, że fajnie, żeśmy dzisiaj wygrali i możemy zagrać z jakimś fajnym przeciwnikiem.
Marcel, w pierwszej rundzie Pucharu Polski Lechia Tomaszów Mazowiecki nie sprawiła wam zbyt dużych problemów.
No może z bliska to trochę inaczej wyglądało. Pierwsza połowa, gdzie mogło się skończyć 3, a nawet 4-0. A później chyba sobie sami stwarzaliśmy problemy i dlatego ta nerwówka w końcówce.
Sam chyba też możesz być zadowolony z oficjalnego debiutu w barwach GKS-u Tychy.
No myślę, że tak. Myślę, że było na plus, chociaż nie ustrzegłem się też błędów, ale moja gra, myślę, jak na debiut była na plus, tak.
Jeszcze wyprzedzając troszeczkę, w niedzielę Liga, z optymizmem można patrzeć przez ten pryzmat meczu z Lechią Tomaszów Mazowiecki?
Myślę, że po takim meczu można spodziewać się 3 punktów i o to będziemy walczyć w niedzielę.
Tomek, na koniec może dedykujesz komuś tą strzeloną bramkę.
O, dobre pytanie, chciałem tą bramkę zadedykować żonie Dagmarze, która czeka na tę bramkę. Troszkę zapomniałem, strzeliłem na Kluczborku w drugiej lidze, ale zapomniałem dedykować, także myślę, że teraz spełniłem życzenie mojej żony i dla żony ta brameczka jest. Także dziękuję bardzo.